Dragon Ball to legenda, która wychowała wiele pokoleń. Zarówno ci młodsi, i ci starsi widzowie cały czas śledzą poczynania Songa i patrzą, do jakiego poziomu jest on w stanie dojść. Jednak dziś nie porozmawiamy o całym fenomenie Dragon Balla, a skupimy się tylko na najnowszej produkcji, jaka trafiła na ostatnio na konsole i pecety. Jest to oczywiście Dragon Ball Z Sparking Zero. A więc ja jestem Sarna i zapraszam Was do moich pierwszych wrażeń z gry. Jeszcze zanim zaczniemy, to w filmie postaram się nie poruszać tematu Tenkaichiego Trójki, który jest tak naprawdę pierwowzorem Sparking Zero. Dlatego też zrobię drugi film, w którym porównam te dwie gry i zobaczę, czy Sparking Zero jest godnym następcą Tenkaichiego Trójki. Ok, najpierw zaczniemy sobie od fabuły w grze. W grze startujemy od Zetki, czyli od tak naprawdę pojawienia się naszego brata, a raczej brata Goku, czyli Radima. Kolejno przyjdzie nam się zmierzyć z różnymi przeciwnikami, które łączą się w sagi, takie jak Saiyan Saga, Cell Saga, Frieza Saga, aż dojdziemy do wątku Super, który jest mi akurat kompletnie obcy. Niestety, ale sama fabuła została dość mocno potraktowana po macoszemu. Chodzi mi o to, że wiele scen takich kultowych, jak na przykład zamiana w Super Saiyana czy osiągnięcie przez Gohana S C dwa, została tak naprawdę pokazana w kilku screenach i w jakimś krótkim, parusekundowym filmiku, który nie oddaje tych emocji, które były kiedyś. Natomiast jest kilka scen, takich moim zdaniem mniej ikonicznych, gdzie już bardziej pokuszono się o jakąś większą animację i szkoda tak naprawdę, że tego typu animacji po prostu nie ma więcej. Jednak z drugiej strony dostaliśmy coś zupełnie nowego, bo dostaliśmy tak zwane alternatywne ścieżki fabularne. Jest to nic innego jak takie gdybanie, a co by się stało, gdyby na przykład Songo nie zginął podczas walki z Radimem. Niektóre alternatywne historie są dość krótkie, mają tylko albo jedną cutscenkę, albo jedną dodatkową walkę, natomiast wiele z nich ma swój ciąg, który potrafi trwać naprawdę bardzo długo. Jedną z nich nawet ogrywałem ponad półtorej godziny i powiem wam, że to naprawdę jest genialne rozwiązanie, jeśli chodzi o taką wprowadzoną świeżość do Dragon Balla. Bo raz, że same historie mają sens, to dwa, po prostu bardzo fajnie ogląda się nam znane postacie, ale w zupełnie nowych sytuacjach. Jednak żeby taką alternatywną historię odpalić, to też nie będzie nam łatwo. Z tego względu, że poziom trudności jest dość wysoki w samej grze, a samo odpalenie tych nowych opowieści skłania nas do przełamania tego, co jest ak- aktualnie w zadaniu. Czyli jeśli gra wymaga od nas, żebyśmy wytrzymali jakiś czas w danej walce, to żeby odpalić alternatywną historię, to musimy w tym czasie pokonać naszego oponenta, który jest troszeczkę trudniejszy niż zazwyczaj. Więc nie jest łatwo, ale naprawdę opłaca się to robić. Co ciekawe, fabułę będziemy rozgrywać tylko jedną postacią, którą wybierzemy sobie wcześniej. Więc tutaj mamy osobne linie fabularne dla każdej z postaci. No może nie do każdej postaci, bo tego byłoby za dużo, natomiast jest przygotowanych dla nas kilka różnych ścieżek fabularnych, jak dla takich postaci jak Songo, Vegeta, Gohan, Piccolo, czy nawet Black Goku. Natomiast co robić, kiedy fabuła nam się skończy? No mamy tutaj kilka opcji i nie do końca mi one przypadły do gustu. Jedną z nich jest nowość, która ma pewien, pewien potencjał, ale nie widzę za bardzo Nie wróżę jej takiej dobrej kariery, jest to zrobienie własnych misji, co wydaje się oczywiście bardzo fajne i bardzo świeżym pomysłem, tym, tym bardziej w serii Dragon Ball. Możemy tam zrobić nie tylko jakiś wstęp, ale krótką animację, czy zarys taki historyczny. Jednak czemu dla mnie nie jest to coś ekstra, coś co może faktycznie przykuć nas na dłuższą metę? Ano z tego względu, że nie ma za to żadnych dodatkowych nagród. Same te fabuły i to, co można tam zrobić, nie jest na tyle rozwinięte, żeby można było się tym fajnie pobawić. A tak jak mówię, jeśli też nie ma za to nagrody, to nie za bardzo jest sens śledzić jakichś wymyślonych walk. Prócz tego możemy sobie zrobić jeszcze turnieje, zarówno na S I, jak i online. To jest trochę ciekawsze, bo możemy też zrobić sobie taki turniej w koopie, albo umówić się z grupką znajomych na online i ustawić sobie jakiś turniej, więc tutaj jest jakiś jeszcze potencjał na to. Natomiast są jeszcze gry rankingowe oraz takie zwyczajne walki, czy to właśnie z komputerem, czy to z naszym znajomym na jednym ekranie, o czym za chwilę. Ale teraz chcę przejść właśnie do sekcji online, która moim zdaniem też za bardzo sensu nie ma. I chodzi o to, że cała gra została odzwierciedlona w taki sposób, żeby pokazać różnicę poziomów pomiędzy postaciami. A więc kiedy weźmiemy sobie z jednej strony takiego Krillana, a z drugiej Broliego, to ten pierwszy w tego drugiego nie będzie się za bardzo wbijał. Oczywiście będzie mu zadawał obrażenia, natomiast nie będzie go wytrącał z równowagi podczas zadawania ciosów, przez co Broly w każdej chwili może skontratakować całe combo Krillana. Jest to fajne, jeśli chodzi o odzwierciedlenie samego Dragon Balla i tego, jak ten poziom mocy wygląda. Natomiast w online to niezbyt dobrze się sprawdza. I tak naprawdę całe online będzie bazować na takich kluczowych kilku postaciach, jak Gogeta S C cztery, jak Vegeta S C cztery i inne postacie, które mają najwyższy poziom mocy w grze. Co ciekawe, jeśli nie mamy dopakowanych postaci i gramy na takich surowych statystykach, to może zdarzyć się tak, że nawet jedna z postaci będzie miała cztery paski zamiast trzech albo nawet dwóch pasków. Więc tutaj nawet pasek życia ma mocne znaczenie, jeśli chodzi o nasze postacie. Ja rozegrałem sobie kilka meczy swoją, jedną z moich takich ulubionych postaci, czyli Tapion, który jest chyba z trzynastej kinówki Dragon Balla i uwierzcie mi, że natrafiałem tylko na najlepsze postacie, jakie możemy spotkać w grze. I oczywiście wiele z nich miało cztery paski życia, gdzie moja postać miała trzy paski życia. Oczywiście udawało mi się w większości wygrać tych pojedynków, ale to też z tego względu, że cały czas gdzieś to mam pamięć mechaniczną jeszcze z Tenkaichiego trójki, którym, której jestem w sumie cały czas wielkim fanem. Więc ogólnie fajnie, że ten, ten tryb online jest, dzięki temu gra może żyć dłużej. Jednak niestety przez to, że te postacie po prostu nie są zbalansowane, to niestety będziemy musieli ograniczyć się do pewnej puli postaci. Albo starać się grać swoją postacią, wiedząc o tym, że nasza postać może być troszeczkę słabsza od tej, którą ma nasz przeciwnik. Teraz przejdźmy sobie jeszcze do koopa, bo jest tutaj koop lanowy, którym gdzie oczywiście możemy sobie razem z naszymi przyjaciółmi zrobić jakiś turniej albo po prostu powalczyć. Natomiast jest jeszcze koop kanapowy, który jest bardzo mile widziany w tego typu grach. Natomiast tutaj też nie jest za wesoło, z tego względu, że w koopowym, znaczy kanapowym ko- koopie mamy tylko jedną mapę. Prawdopodobnie wynika to z tego, że gra nie uciągnęłaby innych map, na których jest o wiele większa destrukcja, o wiele więcej się dzieje, przez co gra albo traciłaby na klatkach, albo po prostu by trzeba było zjechać z jakichś ustawień graficznych bądź też rozdzielczości. Natomiast liczę, że może jednak Bandai Namco doda kilka map w koopie, takim tym kanapowym, i po prostu w trybie koop będziemy mieli troszeczkę niższą rozdzielczość lub troszeczkę gorszą grafikę, co na podzielonym ekranie i tak nie robi takiej dużej różnicy. Natomiast jak wiadomo, czysty fun płynący z takiego koopowego grania daje tak niesamowitą frajdę, że nie za bardzo zauważymy nawet te różnice graficzne. Okej, to co jeszcze mamy ostatniego do zabawy, chociaż tak niekoniecznie do zabawy, to są zadania w grze. Tych zadań jest naprawdę dużo, natomiast nie są one jakieś niesamowite. Mamy w nich na przykład do zagrania ileś razy daną postacią, w sumie to każdą z postaci, których jest aż sto osiemdziesiąt dwa, czyli sporo. Oczywiście tutaj liczymy wszystkie postacie z każdą transformacją Songa, Vegety, Son Gohana i tak dalej. Także jak mówię, misje nie są zróżnicowane, jest ich bardzo dużo, ale też nie ma jakiegoś takiego hype'u, żeby je robić, bo większość misji daje nam albo tytuł, albo jakiś awatar, albo po prostu kasę, która w późniejszym czasie dość szybko będzie nam taka obojętna. Jak sami widzicie, tych aktywności nie ma za dużo. Moim zdaniem przydałaby się taka jeszcze jedna aktywność, która polegałaby na różnego rodzaju misjach. Misje dzieliłyby się od różnych kategorii i w każdej kategorii byśmy dostawali różne nagrody. Wiadomo, im wyższa kategoria misji, tym lepsza nagroda. I na przykład by można było tam zawrzeć kilka jakichś legendarnych strojów, bądź nawet postaci, żeby po prostu był sens to robić, żeby była jakaś nagroda, do której byśmy mogli dążyć. Jednak przejdźmy sobie już do creme de la creme, czyli walki. Jak ona wygląda i czy jest ona dobrze zrobiona. I tu powiem od razu, że na samym początku miałem niesamowitego confusa, z tego względu, że po prostu nie wiedziałem, co się dzieje na ekranie. Gra jest bardzo mocno dynamiczna, bardzo dużo rzeczy się wokół dzieje, niszczy, co wpływa bardzo fajnie na feeling naszej gry. Natomiast z początkowej fazy gry niestety tutaj będziemy mieli troszeczkę e, taki kocioł. Natomiast to oczywiście po jakimś tam czasie, po paru dosłownie walkach będziemy w stanie to już ogarnąć. I kiedy przejdziemy już przez ten pierwszy taki etap, zaczniemy poznawać wszystkie kombosy. Wtedy gra zaczyna się lepić w całość i pokazuje cały swój potencjał, a ten jest naprawdę bardzo wielki. Moim zdaniem walka w Dragon Ball Z Sparking Zero jest jej tak naprawdę najlepszą częścią, od której ciężko mi się niekiedy oderwać, bo jeśli tak naprawdę chcielibyście grę, która w bardzo dobry sposób odzwierciedla To znane nam walki z anime, to tu jest chyba nawet dla mnie jeszcze lepiej. Jest o wiele dynamiczniej, nie ma tych wiadomo cutscenek, w których to Son Goku krzyczy przez trzy odcinki i zamienia się w końcu w Super Saiyana. Tu dzieje się wszystko bardzo szybko, animacje są bardzo ładne i destrukcja bardzo cieszy oko. Oczywiście dostaliśmy też coś za coś, czyli bardzo dobrze wyglądające graficzne animacje, ale niestety przez to tracimy trochę na czytelności w walce, bo sama regeneracja naszej postaci wygląda naprawdę szałowo. Natomiast w wielu przypadkach zasłania ona połowę ekranu i jeśli przeciwnik jest daleko od nas, to nie za bardzo wiemy, co on teraz chce zrobić. Czy on do nas leci, czy on może wykonuje jakiś atak. Czasem po prostu dostajemy bułę z nienacka i nawet o tym nie wiemy. Oczywiście na plus cały czas tutaj możemy właśnie podać bardzo dużą ilość kombosów i nawet jak odwiedzicie sobie trening w grze, to tam zobaczycie, jak ogrom rzeczy tam jest, bo gra nie działa tylko i wyłącznie na ofensywie, ale mocno też na defensywie. Mamy chyba pięć do siedmiu różnych kontrataków, jakie możemy wykonać w walce i do każdego ciosu pasuje jakaś inna kontra, albo na przykład jedna kontra może pasować do dwóch typów ciosów. A tak jak mówię, gra jest dynamiczna i trzeba mo- bardzo mocno myśleć, w którym momencie jaką daną kontrę trzeba wykonać. Oczywiście im więcej będziemy grać, tym bardziej wpłynie nam to w krew, więc będzie widać, kto gra skillowo, a kto gra na fuksa. Jeszcze powiedzmy sobie chwilkę o grafice i animacjach. Animacje to naprawdę kawał dobrej roboty. Każde kopnięcie, każde szurnięcie, jakaś piącha i tak dalej wygląda przegenialnie i wszystkie ciosy, które mamy do wykonania, te specjalne i te zwykłe, wyglądają po prostu obłędnie. Graficznie jest naprawdę bardzo dobrze, chociaż troszeczkę cały czas boli ten fakt, że tło trochę odróżnia się od postaci. Można na to przymknąć oko, tym bardziej, że tak naprawdę, tak jak mówiłem, gra jest bardzo dynamiczna i nie za bardzo będziemy na to zwracać uwagę, a same postacie i ich modele wyglądają przegenialnie. Tak samo po obrywaniu jakichś ciosów nasz strój się niszczy, więc to jest taki dodatkowy smaczek, który jeszcze bardziej daje nam takie odzwierciedlenie mocy, jaka się dzieje na, na naszym ekranie. Czy mogłoby być lepiej? No oczywiście, że tak. A czy musiałoby być lepiej? Nie. To, co mamy, jest wystarczające i uwierzcie mi, że będziemy się mogli tym, tą grafiką cieszyć przez bardzo długi czas. Ok, i przejdźmy sobie do podsumowania Dragon Ball Z Sparking Zero. Jak dla mnie jest to genialna gra, jeśli chodzi o sam gameplay, animację i grafikę. Na plus dałbym tutaj jeszcze oczywiście te alternatywne historie, jakie są w grze, bo naprawdę one są przegenialne i pokazują nam Dragon Balla w zupełnie nowym świetle. Jednakże z drugiej strony, niestety mamy tutaj bardzo mało aktywności po ukończeniu naszej fabuły oraz sam tryb online, który no niestety się przez to, że ten balans jest taki, jaki jest i nie będziemy mogli wybrać sobie niektórych postaci, a raczej po prostu będziemy z góry skazani na gorszą pozycję. Oczywiście w grze liczy się skill, natomiast wiadomo, jeśli spotkają się dwie skillowe osoby, no to wygra ten raczej, który będzie miał więcej życia i silniejszą po prostu postać. Tak samo brakuje jakiejś jeszcze jednej aktywności offline'owej, w której moglibyśmy zdobyć jakieś lepsze rzeczy albo po prostu jakieś unikatowe stroje, czy też nowe postacie, albo po prostu nawet kryształowe kule. Jednak czy mimo tego wszystkiego można się świetnie bawić w Dragon Ballu? Jak dla mnie oczywiście, że tak. Nie ukrywam, że już mam na swoim koncie ponad dwadzieścia godzin i cały czas chcę więcej. Rozegrałem już wszystkie fabuły, teraz robię jeszcze te alternatywne ścieżki. Rozegrałem sobie już kilka turniejów, a także i rankingowych e, walk w trybie online. Cały czas mi jest mało i cały czas sięgam po ten tytuł i czerpię z niego maksymalnie dużo satysfakcji. I szczerze, sam jestem zdziwiony, jak ta gra na mnie zadziałała. Wiedziałem, że będzie grało mi się dobrze, natomiast nie wiedziałem, że będzie to aż na tak wielką skalę. Tutaj też przychodzi mój taki sentyment do Stękaciego Trójki, czy też po prostu do samego Dragon Balla. Ale odpychając sentymenty na bok, to tak szczerze mówiąc, sama gra jest po prostu pod względem gameplayu bardzo dobrze zrobiona. Samo to, że w grze jest bardzo dużo kombosów i bardzo dużo kontrataków, które mogą przeszkodzić naszemu oponentowi w jakimś długim kombo, który może nas zabić, daje niesamowitą satysfakcję. I pokazuje tak naprawdę, jaki skill możemy tam, tam wynieść. Oczywiście wciskając guziki na pałę też jesteśmy w stanie zrobić niesamowite kombinacje, jednak ta świadomość tego, że robimy coś, bo chcemy, bo to było na, u nas zaplanowane, daje niesamowitą satysfakcję. I to tak naprawdę ode mnie wszystko. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej grze i czy daliście jej szansę. Jak wiecie, gra sprzedała się już bardzo dobrze, jest chyba najczęściej graną bijatyką ever, więc prawdopodobnie wielu z Was też grało tą, w tą grę, więc dajcie znać, co Wy o niej sądzicie, a może nawet spotkamy się gdzieś online. Jeśli byście chcieli się zgadać i gracie na konsoli PlayStation pięć, to w linku pod tym filmem macie też link do mojego Discorda, na którego oczywiście Was zapraszam. Zawsze można się ugadać, a jeśli byłoby nas więcej, to może nawet i jakiś turniej z nagrodami. Także ode mnie to wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!